Dobry.
Siemaneczko.
Kolejny filmik. To już trzeci.
Z moją siostrą.
I z moją kolejną siostrą.
Co?
<laughs> Dobra.
Z siostrą. Po prostu z siostrą.
Ja nic nie mówiłam.
Jakby co, to też odcinek będzie u mojej siostry. Czyli u Kaczora. Ale chyba zmieni nazwę.
O, na kaczor podłoga sus X D. I w ogóle oddaję jakąś rzecz w Grow a Garden, więc zapraszam.
A ja nie wiem, czy od... ja nie wiem, czy oddaję. Ja mogę oddać może to świecące coś.
Możecie wpisywać.
To świecące coś.
To jest coconut.
A to jest... To jest...
Coconut.
To jest... Yy...
I ja będę dawać wszystkim lajki.
O! Ej, tak mogłem zrobić miniaturkę. Dobra.
Ja będę...
Możecie dostać to, albo... Możecie dostać...
Ja może mam jakiegoś zwierzaka. Nie, bo zwierzaka mi chyba się nie... Mogę dać dragon fruit, mango
Możecie dostać... Yy... Może, możecie jeszcze dostać te. O, o, o.
lub kraba.
Albo na te... To są... To są jabłka. Nie, to nie są jabłka. Dobra. Och, dobra. Możecie dostać albo właśnie tego kokonuta, albo świecącą marchewkę, albo tą, albo...
Zapraszam na kanał mojej siostry. Nazywa się Sama Przeczyta.
<laughs> Jul, Julia X X dziewięć. Albo... Dobra. Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Ale co?
Ale nie. Dobra. Możecie dostać to. Możecie dostać jed, jed, jedną marchewkę. Możecie dostać jedną świecącą marchewkę.
Po co im marchewka, powiedz? A ode mnie możecie dostać wszystko.
Możecie jeszcze dostać to.
Co chcecie.
I świecącą borówkę.
Nawet możecie zrobić parkour.
Albo tego potato. Albo tego potato.
Ktoś wchodzi chyba na mój teren. Łe, spadłam.
A na mój nikt nie wchodzi.
Ktoś jest po...
I możecie jeszcze dostać jednego banana.
Ej, ktoś jest co? A ja usłyszałam bana.
Banana!
Banana.
Ba, ba, banana.
Co się... No jak zawsze, nic nie ma ciekawego.
Bo tu nic nie ma ciekawego.
Ale mnie ugryzło.
Bambo. Kupimy jeden bambo i tak mam ich tysiąc.
Ej, to truskawka.
O, ej, nowe jest.
Ja mam to, to.
Truskawka jest!
Wiem i właśnie próbujemy ją zdobyć. Bo najpierw trzeba kasę uzbierać.
Ja myślę, że nigdy ich nie będę mieć jej. E, co robisz?
Możecie wszystko, możecie wszystko, co ja mam.
Co robisz?
A chcesz parkour? Parkour Julka zrobić u mnie? Parkour?
Pirkur?
Takie wielkie, a taka mała lilia to. Nie. Oła.
Też możecie obserwować moją koleżankę, yy, która się nazywa yy, yy, Pingwini Syreniny na TikToku. Piękne.
Nie mogę.
O Jezus.
Chcę mieć taki ogród. Albo ten. Nie, to jest twój. Nie, to nie jest twój.
Nie, ja mam taki wielki coconut, coconut, coconut.
Ty masz wielki kokonat?
Ale tu nie są ciekawe rzeczy w ogóle.
No. Nawet nie wiem, czemu to gramy.
Kurde, dla widzów zrobię wszystko. Oprócz skoczenia z ognia. Ognia, co?
I takich niebezpiecznych. Tylko, tylko możecie pisać.
Nie, no by zrobiłam parkour.
Dobra, a co będziemy y, ten... Co będziemy grać następnie?
No, możecie pisać, ale... I wybierzemy komentarz, który będzie miał najwięcej lajków lub po prostu wybierzemy.
No.
Jak zawsze pewnie nie będzie ani jednego komentarza, bo zawsze tak jest. Ja nie rozumiem. Inni youtuberzy mają ze sto, sto tysięcy komentarzy, a my zero.
pięćset!
Ale za to dziękuję, że, że po prostu nas wspieracie w subskrypcjach i lajkach. Dziękuję. No, mamy jakichś hejterzy, hejterów, ale co tam nas obchodzi?
Nie obchodzi hejterzy!
Ciebie obchodzą?
No, mnie obchodzą, bo dla mnie jak czytam te komentarze, znaczy
To się przykro robi trochę, ale...
jak czytam y, tych komentarzy hejterów, to mi się trochę przykro robi.
Ale co tam?
Dobra, jestem u, u ciebie. Na największej, największej palmie na świecie.
Rozumiesz ten parkour? Ja muszę go trochę utrudnić.
No? Why?
No, bo on jest za łatwy. Kiedyś był, kiedyś był trudniejszy.
Aha.
Ale jest też inny parkour. parkour. Ile ja mam?
Ty masz te!
Co?
Ty masz... Oh! Ej, ty masz naprawdę fajne rzeczy.
Co?
Ty masz to, ty masz...
A co ja mam?
<laughs> Ty masz... Ty masz dinozaura?
No mam dinozaura.
Ja w ogóle nie mam dinozaura, ja mam tylko misia pszczółę.
No od Tosi.
Która jest, która jest dla mnie słaba.
Od koleżanki.
I mam jeszcze tego, tego i mam jeszcze... A ja miałam to posadzić. <laughs>
No ja.
Ja jestem schodzę. Dobra, ja pokażę, jakie mam zwierzaki. Zwierzaki. I mogę wam dać jakiegoś.
Ja mogę dać komuś kraba lub orła,
Ja mogę dać... Nie mogę dać komuś. Mogę dać... O, mogę dać to. Mogę dać... Yy, krowę mogę dać. Mogę dać mrówkę.
ale a z... A wiecie z czego? Czyli z...
I też mogę dać tego robaka.
Co ja robię? Mm, mm.
Jezu, ktoś pochi...
No wiem, że ktoś po chińsku gada.
Wiecie, co by było najfajniejsze?
Oh my god!
I w ogóle
Oh my god!
zapraszam do poprzednich filmów i do shortsów.
O, ej! Dostałam to!
Co?
Co dostałam?
O, fajnie.
Nie wiem jak.
Normalnie, bo to magia.
Migia. Y, dajmy może banany.
O, mogę komuś... Nie, to... Mogę komuś kraba dać.
Ale duże! Dobra, tu.
Albo to mogę dać.
Niech się mieli, mieli, a ja trochę bananów zabiorę.
Dragon... Dragon Fruit.
Dragon Fruity.
Kurde, ja Dragon Apple przeczytałam. No i mogę dać wszystko, czego sobie zażyczy.
Oh my gosh. Aż. Sasz.
Ej, naprawdę ktoś jest po chińsku.
Srasz. No. To jest po...
Ej, a tu... Co to jest w ogóle? Nowa skrzynka jakaś. Ty wiesz?
Co to jest za skrzynka?
Nie wiem. Ta. Kurde, nie mam tyle kasy.
Oh my god.
Nie. Mon. Co to?
Czego chcesz? Ja nie po rusku. Znaczy ja nie po ten, hiszpańsku.
Napisz coś, że ja... I w ogóle możecie zagrać ze mną w co... Wy co chcecie. Julka też chyba zbiera swoich znajomych. Halo.
Możliwe.
Możliwe. Czyli nie. Co? To. Dobra, musimy wziąć jakiś owocek. Jakiś fajny owocek. Może jabłuszko. Ja mam to jabłuszko? Bambus. No bambusa. A! Co to pisze? Łe, co ja robię? No kurde, zaklinuję się. O. Idziemy dać bambusa. Jak tu da się dać bambusa. Dobry.
Idziemy do Leny.
Ty widzisz, ile trwa już ten odcinek?
Oh my god.
Ale mam lagi.
Ja też mam lagi. Chyba coś się stało.
Dobra, już nie mam też lagów.
Co się stało?
Dobra, a nagramy jeszcze dzisiaj jeden odcinek?
Możliwe.
Czyli tak! Znaczy moja siostra może nie, ale ja tak. Bye bye! A nie.
Happy.
Kończymy?
Dobra. Pa!
Pa!